Witam wszystkich miłośników pociągów pancernych. Dziś kilka słów o pociągu pancernym numer trzynaście Generał Sosnkowski. Jego wagony artyleryjskie powstały w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku w zakładach Cegielskiego. Nazwijmy te wagony Cegielski typ jeden. Pociągów tego typu z tymi wagonami miało powstać wiele, natomiast nie powstało z dwóch powodów. Jeden z pierwszych powodów to jest taki, że zakłady Cegielskiego wymyśliły coś lepszego, czyli nowsze typy wagonów. Drugi powód, wojna z bolszewikami dobiegła końca i pociągi pancerne nowe nie były już potrzebne. Pociąg w okresie międzywojennym przed trzydziestym dziewiątym rokiem przechodził drobne modernizacje, między innymi wzmocniono, niewiele, ale wzmocniono obronę przeciwlotniczą. Okazuje się, że to była bardzo cenna modernizacja. We wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku pociąg przydzielono do armii Modlin.
In wenigen Tagen beherrschen die deutschen Kampfflugzeuge
Pociąg walczył pod Ciechanowem, Płońskiem i Wyszkowem.
alle Straßen sind vor den Bomben des Luftwaffenfeindes zerstört worden. Eisenbahnbrücken und Bahnhöfe wurden vernichtet. Die Eisenbahnschienenstränge der Hauptlinien unzählige Male durch Bombenabwürfe zerrissen und durch zerschmetterte Wagen und Lokomotiven völlig verstopft. Schwer bestückte polnische Panzerzüge, auf deren Wirkung die polnische Heeresleitung die größten Hoffnungen gesetzt hatte, sind durch deutsche Fliegerbomben völlig zertrümmert und aktionsunfähig gemacht worden.
Domyślam się, o czym myślicie po obejrzeniu tego filmu. Ciężki, niezgrabny polski pociąg pancerny został zniszczony przez zwinne, nowoczesne samoloty. Otóż nie. Polskie pociągi pancerne dosyć skutecznie oganiały się od niemieckiego lotnictwa. Żaden z nich nie został przez to lotnictwo zniszczony. Dotyczy to również naszego pociągu pancernego numer trzynaście. No ale przecież jest film, są zdjęcia, sprawa wygląda jednoznacznie. Lej po wielkiej bombie dwieście pięćdziesiąt kilogramów i wyrzucony z torowiska polski pociąg. To, co zobaczyliście na zdjęciach na filmie, prawdopodobnie jest to skutek nieszczęśliwego wypadku w czasie wojny. To znaczy bomba jak najbardziej spadła. Uszkodziła jeden z równoległych torów, ale nie ten, po którym jechał pociąg. Mało tego, ten pociąg prawdopodobnie już pojawił się dwadzieścia trzydzieści minut po nalocie. Po prostu załoga albo nie zauważyła uszkodzenia torów, albo bardziej prawdopodobne, że widziała, że tor równoległy jest uszkodzony, natomiast doszli do wniosku, że i tak przejadą, nic się nie stanie. Niestety stało się, pociąg się zsunął. Co przemawia za takim przebiegiem wypadków? Otóż jeśli spadła bomba, cały materiał, gruz, tłuczeń zostało wyrzucony w powietrze. Natomiast jeśli zostało wyrzucone w powietrze, musiało potem spaść na ziemię. Jak przyjrzycie się zdjęciom pociągu, nie widać śladu materiału, który spadł na niego, tak nazwijmy to, z nieba. On jest po prostu pociąg czysty, więc wybuch musiał nastąpić dużo przed tym, jak pociąg pojawił się w tym miejscu. Skład jest wykolejony, ale poszczególne wagony nie są uszkodzone. To wszystko można było ponownie postawić na torach. Niestety zabrakło sprzętu i czasu. dziesiątego września po prostu na tyłach polskich panował chaos. Natomiast Niemcy mieli sprzęt i czas. Szybko postawili pociąg na szynach i wykorzystali prawdopodobnie w czterdziestym roku na froncie zachodnim.